Do tego budynku zapraszamy przez całe wakacje wszystkie dzieci na poranki filmowe. Kino Jantar w każdy czwartek, w każdą środę o godzinie 10 prezentuje filmy animowane dla dzieci. Są to specjalnie wybrane filmy rysunkowe, bardzo ładne i cena biletów jest bardzo przystępna. W tym budynku także od 21 do 26 lipca organizujemy warsztaty baletowe dla małych dzieci. Jest to nowa forma, która okazało się zdobyła wielkie zainteresowanie. Warsztaty są przeznaczone dla dzieci od 4 do 9 roku życia. Stworzyliśmy dwie grupy, pierwszą od 4 właśnie do 6 roku, a drugą od 7 do 9 i okazało się, że zainteresowanie było tak duże, że musieliśmy stworzyć kolejną grupę dla tych młodszych dzieci, bo bardzo wiele dziewczynek się zgłasza. Co ciekawe zresztą, bo zgłosił się wśród tych 60 prawie dzieci tylko jeden chłopiec, ale szybko się wypisał, pewnie się zawstydził tych dziewczynek. Natomiast wszystkie małe dziewczynki marzą o tym, żeby w baletkach i w spódniczkach tańczyć taniec klasyczny, najlepiej w Jeziorze Łabędzim. Zajęcia będzie prowadziła Anna Wojkowska, która pochodzi z Ostrołęki, a w Warszawie prowadzi szkołę baletową dla dzieci. I te warsztaty kończą się pokazem. Pokaz odbędzie się 27 lipca o godzinie 12, tuż przed spektaklem z cyklu Godziny dla rodziny. Będą go więc mogli zobaczyć nie tylko rodzice i rodziny tych dzieciaków, ale także ci wszyscy, którzy przyjdą na bajkę.
Tradycyjnie już od kilku lat zapraszamy wszystkich Ostrołęczan na nasze Art Czwartki, czyli koncerty pod wierzbą na Placu Bema. W tym roku spotkamy się 5 razy na tych koncertach. Pierwszy koncert 10 lipca, tym razem zaprosiliśmy z recitalem, myślę, osobę bardzo znaną w Ostrołęce. To jest Piotr Grzyb, pseudonim Grzybek, o ile dobrze pamiętam, ale nie wystąpi sam. Towarzyszyć mu będą koledzy, przyjaciele Adam Wołosz, Kuba Rutka i Arek Kuśmierczyk. Zapraszam serdecznie, tradycyjnie Plac Bema, godzina 19. Drugi Art Czwartek to też będą artyści ostrołęccy. Tym razem powtórzymy koncert, który premierę miał swoją w Oczku 13 czerwca. Będą to piosenki Kasi Nosowskiej, Nie ma mnie tu. Zaśpiewają wokalistki studia piosenki Joasia Salamucha, Justyna Woźniczko, Ania Żebrowska. Akompaniować będzie zespół w składzie Mateusz Sasin na perkusji, Arkadiusz Żukowski gitara, Konrad Wiktorski bas, Oktawiana Siatka skrzypce. Oczywiście dowodzić będzie całym stowarzyszeniem śpiewająco-grającym Tadeusz Kowalewski, który będzie im towarzyszył na pianinie. Światło, dźwięk Tomasz Bednarczyk, Kuba Bednarski z Ostrołęckiego Centrum Kultury. To będą nasze lipcowe art czwartki. Oprócz tego 14, 18 mamy warsztaty teatralne dla dzieci. Też już zapisy w zasadzie skończyliśmy, zapisało się 30 dzieci. Czekam niecierpliwie, myślę, że będzie piękna przygoda, zabawa w teatr. To nasze propozycje na lipiec. Zapraszam serdecznie. Pamiętajcie Państwo, dwa piękne art czwartki, 10, 24 lipca, godzina 19.